Jezu, gdzie oni już tam ładują?
Kurde. Nic nie widzę.
One more low. Here.
Uuu, a mnie Lugero, kurde, trafił.
Ty, czy ja zostałem sam na trzech?
Tak.
<laughs>
<laughs> Powodzenia, nie?
A dzięki, dzięki. No chodź.
Wiesz co, oni tutaj z dołu, kurczę, wychodzili.
Te dźwięki.
Oni tutaj gdzieś biegają. Cały czas słychać ich.
No wiem, słyszę właśnie.
Uuu.
Kurde. We trzech tu. No i poszli kompletnie drugą stroną niż chciałem.
<laughs> Następnym razem im powiedz, żeby szli tą stroną, co ty chcesz.
Dobra. Szkoda, że graffiti się jakieś nie da zrysować.
<laughs> No nie, tędy. Ty, teoretycznie chyba można.
Ta? Jak? Nie wiem, czy jest to graffiti.
No jakby tak...
Jest to graffiti z tego?
Nie ma graffiti, ale jakby tak wystrzelać, kurczę, strzałki.
Ale... <laughs> Ale no nie znikają przypadkiem?
Ale nie wiem.
A ja też nie wiem.
Tutaj chyba nie ma póki co.
Gdzie by to dać, kurde?
Te boty cholerne idą jedną stroną, a reszta drugą.
No to. U mnie jest. Już tam tupla.
To ja teraz tu tam.
Leży.
Pięknie.
No, widzę, gdzie się dobijają. Okno.
A, geek, kurwa. Uważaj, tutaj jest dwóch. Wchodzi jeden. Geek też musi tutaj gdzieś być. Wątpię, żeby poszedł, no.
A, no wiem, no strzelam tam.
Chyba że drugimi drzwiami wszedł.
Niemożliwe.
Może tędy wchodzić, wiesz? Bo te drzwi też są wywalone.
Czekaj, gdzie ty to pingowałeś?
Tutaj.
Aha.
Ta, jest tutaj geek, bo strzelali, boty strzelały tutaj.
No, Maxim.
No, dwóch zostało. Lukero i Geek. Na was trzech.
Najlepsi. <laughs>
Nie mów tak, bo nagrywam.
No dobra, to najgorsi w takim razie. O, już zlokalizowani przeciwnicy.
Ci, co mają farta. Ci, co mają farta.
Kurde, dwóch naraz. No, się kurde umówili.
No i zgadnij, którzy.
Ale dostał po głowie, więc powinien umrzeć.
Ty patrz, Daniel Siwonski jest. U nich, kurwa.
To? O, faktycznie, dlaczego?
Halo? Ja tu widzę jakieś jawne nieporozumienie. FBI, open up!
Jest tu.
Leży Daniel.
Uważaj tutaj.
Kurde. Walą mnie. Ty! Co się dzieje? Wyskoczył ktoś. Oni są niepoważni.
O, Lugero. To jest Lugero.
Leży Lukaro.
Tak.
Bomba jest? Była.
Podnieś EMP moje.
Czekaj, muszę ich zabić najpierw. Kurde, amunicja mi się kończy.
O.
No. Nie ma potrzeby.
Ty widzisz, ile masz życia? Ty masz na pół strzała.
No i <laughs> jeden HP miałem. <clears throat> Tak na jednym pasek, no.
No, na pół strzała.
No.
Ale na szczęście przyszła kawaleria.
Granata rzucił.
Nie umierajcie.
Dobra, czekaj, mam flesza, mam flesza.
Uuu!
Kurde, jest. Daniel.
Uważaj, on jest tutaj.
Siedzi. Jeden jest tutaj, drugi jest tutaj.
Kurde. Dobra.
Tak, jest tam za winklem,
Nie mogę dwa razy nawet.
Jeden tutaj stoi.
kurde.
No za winklem stoi.
Ty, spoko, ale tylko jeden nam został na ich czterech.
Aha, <laughs> to dobrze wiedzieć.
Okej.
Nie no, Alex, dzięki za pomoc, kurde, przydała się.
Ale patrz, jedzie. O! No nie, niestety obrócił się.
O, o.
Ty, ale jest 5-5, jakim cudem? Aha.
<laughs> Bo może dlatego, że mam 22 kile. Które <laughs> ich tam pomordowałem.
A.
Ty masz 22 kile plus dodatkowo przecież wygrywaliśmy rozbrajając bombę.
No tak.
Bo zostawał sam geek i nie wiedział, co ma zrobić.
No geek bez pomocy to...
Dobra, mam piankę.
Dobra.
Widzisz, co się dzieje.
Dobra.
Dobra.
Bo hasła nie było.
O, ładnie.
No właśnie, ale nie mogłem wbić, bo był pełny.
No.
Przez to, że jakieś randomy tu wbiły.
No, a jak mieliśmy grać, jak było nas tylko czterech?
Umawialiśmy się na konkretną godzinę, tak? Na wieczór. To jestem. <laughs>
Ale jak ja pisałem, to ty byłeś w sklepie.
Jest wieczór, jest wieczór.
Jest wieczór? Jest. Proste.
Bujaj się.
Czy ja pójdę od dołu.
Puściłem.
Dobra, ja idę tą stroną.
Czy chcecie EMP?
Nie chcę EMP więcej. Już miałem, dzięki.
<laughs>
EMP przynosi mi pecha.
Zbyt duża odpowiedzialność?
EMP mi pecha przynosi.
Ech. Uwaga.
Co za szmaciarz.
Tu jest. Kurde! Ty no tyle razy dostała.
Kurde, mój tupie.
Uważaj, on tutaj jest.
Mam fleszę jakby co. To mogę rzucić.
Chrisu, ty też już poległeś? No mówiłem, że on tutaj jest.
Tak, bo Daniel skampił przy oknie.
A to standardowo.
O, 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 o.
Lamus.
Nic nie widzę.
Otwórz oczy.
<laughs> Dziękuję za poradę.
Nie baw się w Steadiego, tylko on z zamkniętymi oczami gra.
Kurde, ta bomba tutaj.
Ale powiem wam, że na tym questie Pro to normalnie przez ścianę widać zajebiste.
Tutaj macie EMP jeszcze.
Ja jestem przy bombie w ogóle.
Tak, ale was dwóch zostało.
No.
<laughs> Na Lukero, Giga i Wąskiego. Gig pewnie gdzieś kampi. Lukero jak zwykle biega. Właśnie dostał.
Nie da się tu wyżej biec.
No nie da się. Uważaj, Gig pewnie gdzieś kampi, jak zwykle.
Na pewno.
Pewnie gdzieś na B.
Klipo, plantuj.
Mógłby się w końcu ruszyć. No pewnie, że stoi, kurde. Specjalnie czekał.
Dobra, szybko Klipo, bo idą.
A ten doplantuje.
Uważaj tam.
No i uważaj, bo jesteś na hita.
Mów do zagranicznego po polsku.
A, zagraniczny. To nie wiem, ja nie znam chińskiego.
On to podłożył? Nie.
Tak, podłączył. <laughs> Nie znam chińskiego, kurwa.
O.
No faktycznie.
Ci we dwóch rozplantowujący elektrycy, nie?
<laughs>
No, to wiesz, elektryka prąd nie tyka.
No tak.
No.
Tego zgięło.
A Wąski jest pierwszy?
Uuu.
Już mi się ta mapa nie podoba.
Czemu?
Bo spuszcza się lewym analogiem szybciej, a ja pod lewym analogiem to mam mutowanie mikrofonu.
A. A po co się mutujesz?
Kurde.
Z nami grasz.
No właśnie, sami swoi.
No to. Ale wiesz, że jak mi ktoś wbije, nie? Jakby u mnie.
No i co?
No, no.
Tylko na streamie będziesz, no i tyle.
A, no dobra, to w
<laughs> No
Nie
takim razie
stres.
tylko.
już wszystko okej.
Nie tylko, u mnie na filmie też.
O dobra.
O!
A tam jest chińska tego, wiesz, kontrola rodzicielska, więc.
A to jak... <laughs> Oj, w rogu stoi, no pewnie.
Fuck, fuck.
Daniel. Weź się tam wychyl.
Zaraz, bo jakiś właśnie...
Kurde.
Zabij go tak przez okno. Kurde, no wiedziałem.
No.
Lepiej to kampić, nie?
No.
To wy już pobadaliście?
Ale wiesz.
No niestety.
Zasłużony odpoczynek. My już gramy drugą turę, więc <laughs> zostawiamy tobie robotę.
O.
Ja się muszę rozstrzelać w ogóle.
Ja to się napociłem, mi się już nie chce pocić.
Ten to w ogóle się pewnie zgubił, bo chodzi po wyższym piętrze. Schodów szuka jak Daniels.
Nie, schodzę.
Tak jak z Danielsem graliśmy, pamiętacie w te?
Aha, bo my to na inne piętro wchodziliśmy. <laughs> Czy jak? Tak. Kurde.
Right.
Tam gdzieś jest.
Kurde. Już go miałem.
Szmato.
A to był chyba Daniels. Ty, Daniels jak wystrzelił.
Mhm.
No.
4 kile.
No, dwa na nas.
I fuck weapon on my body.
Przynajmniej na mnie.
<laughs> Coś nam kuźwa nie idzie. <clears throat> No ale jak Lukero ma kurde dwóch kamperów, to nie ma się co dziwić.
Myślę, że w życiu w tej smoka nie użyłem w ogóle. Już taki najmniej przydatny granat ma.
Idę dołem i będę się wdrapywał na górę. Schodami.
Kurde, jak dam za nisko głowę, to idę do góry potem.
Może mamy jeszcze szansę.
Myślisz?
No kurde, dwie rundy minęły.
<laughs>
O, jesteśmy akurat przy schodach.
Pytanie, kto kurde stoi na tych schodach?
Więc... No właśnie.
Bo już tam są na pewno.
Już kampują. No, mówiłem. Kurde.
Na lewo. Na lewo kampi Daniel przy kwiatku.
Kurde, no już słyszeli. Ja tam walę tego, Nejda.
Fuck.
Tylko nie wiem jeszcze gdzie.
Oni na górze są. Chyba.
No. Chyba wychodzi. Mam piankę jakby co.
Biegnie.
A żeś jebnął tym granatem ładnie.
Next to the corner. Left.
Nie ma.
Uważaj, jestem po twojej lewej. Dobra, prawej.
<laughs> Zdecyduj się. Dobra, walę pianką.
Masz piankę?
Tak.
O, wąski stoi tutaj za tymi. Dobra, dorwałeś go. Ty, ale to nie fair.
Ktoś mi leci plecy chyba.
Ja mam 3 T. Mam 3 zgony i 3 asysty.
A, kampi, kurde.
Nice.
Który?
Help me bro. Został.
O, Alex, zostaliście 1 na 1. On jest gdzieś tutaj.
Leci do ciebie.
Słyszę go?
Bo nie wiesz, że ja miałem bombę.
Uważaj, możecie zajść od prawej strony też. Bo tam masz drzwi.
Nie wiem.
A może też czekać po prostu, aż podejdziesz po MP.
No.
Masz 55
Pewnie tak.
Bo...
sekund, na spokojnie. O, ładnie,
O
O, ładnie.
no i kurde.
kurde! O!
Dobrze.
Czekaj.
Strzel mu jeszcze w ryj na wszelki wypadek.
No to było dobre, no. Ty wgniotła mu się głowa, ty.
O. Dziękuję bardzo. O kurde. O.
Pięknie.
No i teraz są pieniądze.
O, dobra.
Teraz można grać.
Teraz można się bawić.
Ty dół otwarli?
Słyszę jakiegoś tutaj.
Tak, dół otwarli. Okno.
Let me...
Pode mną.
Tu są.
Ale ewidentnie nie wiedzą, co masz zrobić.
Uwaga, granat.
Możesz wbić.
Kurwa!
Możesz wbić.
Lukero do tego jest przy wejściu do tamtego waszego pokoju. Po lewej stronie.
Dobra.
Tutaj masz wejście dokładnie.
Okej.
One low.
O kurde, nie trafiłem. A no tak, przecież to jest niżej.
<laughs> Ja pierdzielę.
Czekaj.
<laughs> Zapomniałem.
Kurwa. Niepotrzebnie padłeś, mordo. Chciałem ci dać heala.
<laughs> Niepotrzebnie padłeś.
Czekaj, czy nie ma gdzieś...
O kurde, ty.
Tu jest.
Ta bomba ma
Nie, dobra.
Wiem, widzę go, tylko kurwa.
jednak zasięg. Ja nie umiem tego rozwalić. No rozwal się.
Alex, on się kryje gdzieś tutaj, w tym obszarze.
Tak. No.
One low on A.
Dobra, dobra, nie będę ryzykował.
Behind the desk.
Albo dobra, chuj.
Kurde. Ty, zwłoki wystają przez ten. O.
Czekaj, mister, kurwa, schowaj się.
Krys, jak pójdzie...
Mister, mam heala, cofnij się.
Dobra, dobra, już. Jestem na ser. Dzięki.
Jeba.
No nie no, kurde.
Wybiegacie? Nie. Plecy mamy.
Krys, uważaj, żebyś właśnie No.
Dobra, śpi.
Nice.
O, się rozgrzałem. Dobra, jest wszystko dobrze, zajebiście.
No i fajnie.
Dobra. Dobra, jazda!
Ty, ale ten rzut, kurczę, healem był zajebisty. Jakoś się czuję niepotrzebny w tej grze.
Nie było tematu. <laughs>
A dobra, dobra.
Chyba tylko, żeby was informować, gdzie oni są.
Zawsze to coś. Kurde, tak nisko? Nie podoba mi się to.
Okej. Może pójdę tędy. Ja tutaj pójdę.
Idę z tobą.
Ja idę od wejścia tutaj. Głównego.
Dobra, jakby co mam piankę i chwila.
Albo nie, nie tego.
A ja mam granat zapalający.
W ogóle to... A dobra. Potem zmiana, dobra.
Prawa czysta.
Lewa też nic nie widzę.
Ktoś biega po lewej, od moje lewo. Słyszałem kroki.
Aha. Kurde. Ryzykownie.
Ja się nie wiem.
Leży?
Kamper.
Nice.
To jest i tak jeszcze niżej, więc...
Ej, czekaj, chodź tutaj, od góry pójdziemy. Dobra.
A to jest ten kibel znowu, o nie.
Dobra.
Rzucić im tam zapalający?
Mam piankę jakby co.
Tak, rzuć. Dobra, 3, 2, 1.
Dawaj.
Masz piankę?
Jest tam.
Ale piankę tutaj.
Dobra, wal. Sprawdzam plecy.
Jest tam na pewno jeden.
Did you open the bathroom?
Leży wąski. O, plecy, plecy, plecy od klatki schodowej.
O, kurde. Uważaj. Tutaj jest, uważaj, uważaj.
Oj, oj.
Oj, zostałeś sam.
1 na 3. O,
A, no.
A, kurczę.
no i
Dobra, zmiana.
A, na trzech, dlatego kurwa, ja tam słyszałem.
teraz łatwiej. Mam pacetę, widzowie, spokojnie.
Dobra, ja to przynajmniej na 0 jestem.
Dobra.
Ty jesteś na zero? A ja co mam powiedzieć?
5-5, no.
<laughs> Project trzyma klasę, 0,6.
No. Ja daję wam się wykazać na filmie.
Dobra, tutaj.
<laughs>
Dobra.
To ktoś nagrywa?
Wszystko z dobroci serca.
A to zrobię tak.
Dobra, teraz cisza i słuchamy.
O.
Kurde, nie można kupić?
Góra.
Tam od twojej strony, Project, góra, wchodzą przez dach.
Góra. Tak. Bo widziałem, jak ta okno spada. <laughs> Przez sufit.
To bomba tam przy tym oknie.
Słyszę kroki. Wąski śpi.
Ładnie.
Bieg jak lamus. <laughs>
Cio, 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 cio. Jest tutaj u mnie?
Tutaj u mnie
Help me.
Drzwi?
Masz go?
Help me, broszki.
Tutaj gdzieś?
Tak.
Idzie na niewidoku.
A to geek.
Kurde, skończyła mi się amunicja.
To był geek.
No to... No dobrze.
Nie! Lukero. O! Geek
Tu jest jeszcze jeden.
Oj,
jest tutaj.
Na niewidoku też pianka w ogóle na drzwiach.
oj, oj, co wy tam robicie?
Znaczy
Geek jest tutaj.
na ścianie.
On będzie wysadzał ścianę. Już wysadził.
No już wysadzili.
Wysadził, dobra.
Chodź.
Nie puszujcie, nie puszujcie.
3 na 2.
Daniels Geek został.
Dobrze, granat. Mamy alarm, pięknie.
Tamtą stroną poszedł.
Okej, czy on tam jest?
Od tej strony.
Śpi.
Daniel został.
Tu jest, nice.
Pięknie.
Dobrze.
Kurde.
I mam 2 kile.
Dobra.
<laughs>
Lutowanko, dobra, granat, dziękuję.
Nie łaźmy nigdzie, tylko my pilnujmy, kurczę, tych samych sajtów i już.
O.
Skoro oni kampią, to dlaczego my nie możemy?
No, bo za bardzo się rozjebaliśmy. Chodź, cofnijcie się tyle do punktu.
No.
O, teraz stać mi jeszcze na to, dobra, to zrobię jeszcze tak. Okej. I teraz wejdzie z kurwy.
<laughs> Uważaj, bo tutaj za sobą masz ścianę do rozwalenia.
Dobra, gotowi?
Biegają wyżej.
Dobra, nie puszujcie, cofnijcie się trochę, żebyście mieli backup.
Ja mam backup w chmurze.
<laughs> Chmurę ja mam w płucach.
A no dobra. <laughs> A ja nie palę.
Dobra, przez dach wchodzą.
To jest pułapka w dobrym miejscu.
Słyszę kroki, idą.
Są za nami chyba, nie, Alex?
Tak, za nami tutaj wbijają przez okno.
Będą korytarzem od prawej mogą iść.
Tylko oni już tu chodzą po tym korytarzu.
Chociaż tam
Mordy, na moim pingu słyszę kroki.
Kurde, niedobrze tam pułapkę tak postawiłem. Wywalili hacza.
będą wywalać też ścianę z nami, Alex.
Zapewne tak.
Zeskoczy któryś?
Ta.
Haha.
Daniel zdjęty.
Dał się nadziać?
Cicho, cicho, cicho.
Trzymajcie ich, nie, tam nie ma co tego.
Próbują obejść tam twoją pułapkę. Bo ich słyszę, jak tupią na korytarzu cały czas.
Tupią, tupią.
Tutaj.
Leci dron.
Rozjebcie drona. I uważajcie, bo oni puszują po dronie od razu.
Oni nie wiedzą, gdzie ta pułapka jest?
Ilu macie tam, chłopaki? O, widzę, że pełny komplet jest chyba tam.
Ale to może być cały czas jeden. Leży Wonowski.
Dostał?
Dobra, trzech zostało.
Biegałem chyba na górze albo za mną. Wiedziałem, że
Przy
Wywalili.
będą wywalać.
klipo jest. Tutaj przy nas.
O, tutaj dwóch. Uważaj.
Mhm.
Tutaj dwóch jest.
Kurde, za mały ten magazyn.
Tutaj jest, idzie.
Dobra, Logera nie ma.
Dobra, zdjęty. Jeszcze jeden tutaj.
Ładnie. Mi się już amunicja niestety kończy.
Spokojnie, spokojnie.
Bez puszowania, patrzcie, przecisnęliśmy ich, został jeden.
15 sekund.
No, to już są w fipce, że tak powiem.
Dobra.
Ładnie.
Dobra.
Dostał.
Dziękuję bardzo.
Ale fajna MK.
No push for the win. <laughs>
<laughs>
Przeczekaliśmy ich. To co, jeszcze raz to samo, nie?
Dobrze, bardzo pięknie. Tak.
Znajdźmy jakieś dobre miejsce do krycia.
O.
Kurczę, A ma dwa wyjścia. Wiesz co, ja wezmę może door blocker. Jedno wyjście zablokuję.
Okej.
To będziemy mieli tylko jedno.
Dobra.
A tutaj jeszcze pierdychnę pułapkę.
Dobra, bo gdzieś upuściłem, kurde, apteczkę.
Możesz, nie wiem, tutaj na górze gdzieś, może. Tutaj może gdzieś na górze.
A, czekaj, to może tu.
Postaw kwiatku, kurde.
Albo tutaj.
Wiecie co, bardziej będzie trzeba chyba kryć site A, bo tutaj jest tylko jedno główne wejście i drzwi do rozwalenia ściany,
Nie musi postawić kwiatku.
Dobra, na B mamy alarm, więc słuchajcie teraz.
a tutaj mamy dwie pary drzwi. Cicho.
Dobra.
Dron.
Dron. Słyszę kroki. Kurwa, Lukero na długiej. Mogą się schylić.
O! Geek też idzie.
Jest! Dwóch naraz.
Trzymajcie tego, formację. Dobra, jest równo, trzymajcie pozycję. Dobrze. Jeszcze dwóch. Tu left, tu left.
Tutaj jeden był. Gdzieś.
Dobra, padł. Jeszcze jeden. Lukero został.
Tak?
Aha.
Myślałem, że on wybuchnął z granatu.
I hear him in a
No ani.
Jest tutaj.
outside.
Dobra.
Nice.
Pięknie, well done.
Dobrze.
Cyk, kurde.
On by i tak ten nie wszedł, bo ja tutaj miałem pułapkę ustawioną.
Apteczka druga. Granacik.
Ach.
Dobra, to jeszcze jedno.
Sexy.
Dobra. <clears throat> Ja mogę dać... Albo nie. To już tak.
<laughs> Nie mogę dać, albo nie.
<laughs>
Dobra.
Jeez, co to za granaty tutaj leżą?
O. Oj.
Ja tutaj blokuję drzwi. A nie, dobra, on tam zablokował. To tych nie będę blokował. Chris, ja tutaj blokuję drzwi w razie czego.
Spoko, przecież tak przechodzić mogę.
No pójdź to na tym kwiatku.
Ty to, Alex, pilnujesz?
Ta. To może niech ktoś jeszcze tutaj skampi.
Czekaj, co tutaj jest?
Dobra, patrzę na okna lamerskie.
Aha, tutaj jest okno, okej.
Dobra, o.
Ja tutaj na korytarz skampię.
Granat mi gdzieś wypadł. Ktoś podniósł?
Są na górze.
Idą tutaj chyba. Tak, tutaj są u mnie. Na korytarzu. Daniels, tu jest. Dobra, jednego masz,
Lukero śpi.
Nie.
jeszcze jeden tam jest.
Drugi śpi.
Dobra. Chcesz heala?
Dobra,
Kresak?
Dawaj, dawaj, no.
Oj.
To... <laughs> Dzięki.
Proszę.
Dobra, jeszcze dwóch, trzech zostało.
Mhm.
Trzech zostało.
Na długiej, na długiej, geek, na długiej.
Uwaga.
On będzie puszczał do ciebie, Alex, prawdopodobnie.
A ja tu zostanę. Jak przyjdzie do mnie.
Mhm.
Nie, rozwalił chyba te, rozwalił tutaj chyba drzwi.
Tak.
Blokadę rozwalił.
I alarm też rozwalił, nie?
Aha. On może stąd puszować.
I tutaj z lewej u mnie.
Gdzieś przy tobie jest alarm, mordo.
Dobrze.
Pięknie.
Ładnie.
<laughs> Się musiał zdziwić.
O, mam to.
<laughs> Kto to był?
Geek.
Wąs... Geek.
Chyba. Ty, jaka kolekcja trupów.
No. <laughs> Dobrze, bardzo ładnie.